Dobra, uciekajmy.
Nasrali mi w bidon. Rezygnuję ze studiów. I co ja teraz mam zrobić? Mateusz przecież będzie zły na mnie. Chciał 100 tysięcy, a mam tylko połowę z tego. O, Paweł!
Nie teraz, młody. Zaraz leci mecz Virtus Pro vs Fnatic.
No jasne, przecież Fnatic wygra ten mecz, trzeba to obstawić. Karol! Weź zejdź! Albo weź szybko obstaw wszystkie moje wygrane pieniądze na Fnatic. Na Fnatic? No easy wygrają, bo Virtusi ostatnio nie w formie, a brakuje mi jeszcze raz tyle pieniędzy, ile mam, żeby spłacić wasz dług. Dobra, dostałeś teraz SMS-a na fonie. Pisz tylko swoje hasło i przelej pieniądze. Gotowe. Wow, możesz wygrać milion. Powiedz mi, jaki on jest?
Jest wspaniały, przystojny, te jego oczy. A jakbyś widziała, jak myje plecki, o!
Co? Konrad?
Nie, mój Marcin!
O, idzie. O, jaki on wspaniały.
Uważaj na schody!
O! O, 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 o. Co tu się dzieje? Spokojnie, Mati, zaraz będziemy bogaci, bo właśnie obstawiłem 50 tysięcy na Fnatic. Ale to jest jakiś Fnatic. Co? Karol, co to jest? To nie jest Fnatic, tylko jakiś Fnatic. No ja pierdolę. No kazałeś mi obstawić Fnatic.
Może jeszcze wygrają.
Przejebaliście te 50 tysięcy?
Przegrywają.
Nie, ja wychodzę.
Karol, ty cwelu. No nie, kurwa.
Maciek, jak ty możesz w takiej sytuacji jeść? O, Michał. Michał, gdzieś ty był?
No ten Mateusz wywiózł mnie do jakiejś łazienki. Potem śpiewałem w tej łazience. Gdy mi się znudziło, miałem tutaj wrócić. Tak jak mi kazał ten ziomek. Ale po drodze wstąpiłem do piekarni po chleb.
Czemu nie uciekłeś i nie wezwałeś pomocy?
No teraz mi mówisz.
Ja pierdolę.
Ale spotkałem w piekarni Citę i Beciusia.
I co?
I powiedziałem im cześć.
I tylko tyle? Czemu im tak powiedziałeś?
Bo nie inaczej. Zawsze chciałem to powiedzieć.
Panie doktorze, ja w ogóle nie potrafię się odnaleźć w tym wszystkim. Mam pełno długu. Mam co najmniej 6 synów, którzy nie umieją zarobić nawet 5 złotych. Nie mam czego do ust włożyć. Do tego wszystkiego zajebali mi krzesło. Co ja mam zrobić? Niech pan sobie popatrzy przez okno, a ja przepiszę lek na ból dupy. No szkur... O! O ja. O. Magnifique. Panie doktorze, dziękuję bardzo za pomoc. Dam panu tam w recepcji tam te 100 zł, bo więcej nie mam. No jeszcze raz dziękuję. Do widzenia, do widzenia. Ja to jednak zarąbisty jestem. Na bajkę zaprasza Borigon, organizator turnieju League of Legends, który odbędzie się już za 2 dni. Przyjdź i zgarnij 50 tysięcy. Tu, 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 tu.
Kurna, muszę znaleźć jakąś drużynę. Taki gracz jak ja nie może się zmarnować. <laughs>
O, zaczyna się moja bajka.
Był raz mocarz zwany Kung Fu Bori. Wśród plebsu żył wiatr skromny ten mały żartowniś. Lecz dodał na sam szczyt i dobrym youtuberem jest dziś. Kung Fu Bori. Bori ćwiczył wszystkich filmów stylu, moich tyle, że nikt nie wie ile. Kung Fu Bori. Ten Bori robi to, bo widzów ma prawie 100. Ktoś musi się bawić, kiedy wokół cały czas jest nudno. Kung Fu Bori, YouTuber the best. Best.